Cześć kochani!
Witajcie na kanale,
O matko i córko, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Ja jestem córka Paulina, a to jest moja mama Kasia i dzisiaj zapraszamy Was na haul niespodziankę dla Pauliny.
czyli dla niej, czyli dla mojej córki. Ostatnio to Paulina zrobiła niespodziankę dla mnie. Były tam ubrania z Zary, były tam ubrania ze Stradivariusa, a teraz ja muszę się odwdzięczyć, więc kupiłam kilka fajnych albo niefajnych zestawów dla Pauliny.
To się okaże.
Jeżeli jesteście ciekawi tego, co dla niej przygotowałam, kupiłam w sklepach Reserved i Stradivarius, to oglądajcie dalej.
I co tam dla mnie, kochana, masz?
Szczerze powiem, umówiłyśmy się z Pauliną na nagranie tego odcinka, ale gdy poszłam do sklepów, okazało się, że jest lipa. Bardzo mało towaru, takiego różnorodnego. W sklepie H and M właściwie niczego nie znalazłam, chociaż bardzo chciałam. No i szczerze powiem, yy, aż tak bardzo zadowolona z zakupów nie jestem, ale może okaże się, że, że zdołałam yy, wyłuskać jakieś perełki.
Że trafiłaś.
Sprawdźmy to. Ostatnio w odcinku, ostatnią stylizacją były spodenki, spodnie. No i ja postanowiłam e, Paulinie też dać do przymierzenia takie spodnie.
Czyli się odwdzięczyć chciałaś po prostu.
Tak! I chciałam zobaczyć, jak dziewczyna twojej postury, trochę wyższa ode mnie, trochę szczuplejsza, będzie wyglądała właśnie w tych spodenkach. Więc mam tutaj spodenki plus koszulkę.
No to mierzymy. Mam być szczera?
No dajesz!
Czuję się jak dziesięcioletni chłopiec.
Znaczy tak, szczerze powiem, chyba lepiej by było, gdyby te spodnie były ciut większe, takie szersze, bardziej obszerne. Teraz są takie do ciała, ale szczerze powiem, jak założyłabyś, znaczy na pupie wyglądają fajnie. Ale szczerze powiem, właśnie takie szczupłe, wysokie dziewczyny mi się w tego typu spodenkach bardzo podobają. Naprawdę.
No ja się czuję jak chłopiec.
Może dlatego, że ta bluzka jest taka, jaka jest, ale nie umiałam nic dopasować. W sklepie Stradivarius naprawdę niczego nie widziałam, miałam mętlik w głowie po prostu. I szczerze powiem, pasowała mi tylko ta, ta bluzka, ale no ja tutaj zwracam uwagę właśnie na krój tych spodenek.
Znaczy mi się podoba ta bluzka.
Aha.
Ładnie w niej wyglądam. Ale w połączeniu z tymi spodniami jest chłopiec dziesięcioletni.
Ale nawet jakbyś założyła jakiś...
Z podwórka. Latający z patykiem. Mamo, masz pięć złotych na loda.
Nie mam pięciu złotych na loda, ale mam dla siebie coś innego. Czyli co, to ci się nie podoba?
Mm-mm. Ale koszulka fajna, może zostawię.
Dobra, no to mam dla Ciebie coś bardziej kobiecego. Ja nie będę pokazywać Ci, co to jest, ale kupiłam ten komplet w sklepie Reserved i ym, ten komplecik był na manekinie, od razu zwrócił moją uwagę i zestawiony ten komplecik był z białymi sneakersami. I moim zdaniem to jest naprawdę bardzo kobieco, dziewczęca stylizacja, ale Ty nie masz butów, widzę. No szkoda.
Mierzy.
Psst, mały przerywnik. Paulina się teraz przebiera, a ja chcę Was poprosić o subskrypcję, komentarz, łapkę w górę. Napisz pod tym filmem słowo oglądam, abyśmy miały większe zasięgi i abyśmy dotarły do większej ilości osób.
Okej, mamy to i...
Takie cudowne lata pięćdziesiąte i jak?
Hmm, nie wiem, co myślę. Czuję się... Hmm. Hmm. No jak nie ja.
No ja wiem, że jak nie ja, no wychodzimy ze swojej strefy komfortu w tych odcinkach.
Ale to...
Szukamy czegoś nowego. No?
Trochę się czuję jak taka kulka.
Kulka? Masz pięknie podkreśloną talię.
Nie widzę tego.
To ściśnij się mocniej.
No właśnie próbuję. Gdzie ja bym miała w tym pójść?
No myśl... A gdziekolwiek na zakupy, na randkę, do kina.
Są kieszenie.
O, kieszenie są. Och, Jezus, jak super. Na randkę, do kina. Yy...
Znaczy, to fajnie wygląda, to jest takie w miarę eleganckie, ale ja bym się widziała na jakiejś imprezie urodzinowej w tym, na jakieś wyjście. To, to, to mogłaby być taka stylizacja w mojej szafie, która, wiesz, kosztuje pewnie między dwieście a trzysta złotych, jak nie cztery stówki.
Mhm, mhm. Nie, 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 to, to nie było bardzo drogie.
No i wiesz, wisiałoby w szafie i czekało, czekało, czekało na jakąś okazję, więc wyglądam w miarę fajnie, ale nie wiem, czy byłoby rozsądne to, żebym to zostawiła, bo no właśnie, do kina na pewno bym tego nie założyła, na zakupy no też raczej nie, ubieram jeansy, trampki i wychodzę.
Ale jakbyś się chciała tak odwalić?
Mm. No, no nie, na zakupy w sukience nigdy mnie nie zobaczysz. Chyba że w jakiejś takiej szybkiej, szybka sukienka, wiesz o co chodzi. Ale nie w ten sposób. No nie wiem. Jest to ciekawe i przyznam, że coś w sobie ma.
No.
To coś ma. Ale czy ma tego na tyle, żebym ja to zostawiła w swojej szafie?
Piszcie w komentarzach, ma Paulina zostawić ten komplet, czy raczej nie. Ja wiem, że to y, nie jest rzecz w jej stylu, no ale y, w tych odcinkach Niespodzianka dla mamy, dla Pauliny, szukamy czegoś nowego, inspirujemy się, wychodzimy ze swojej strefy komfortu, mierzymy coś, czego nigdy wcześniej byśmy nie mierzyły. Gdybyśmy to była nasza decyzja, to nigdy byśmy za to po prostu nie chwyciły. Więc piszcie w komentarzach, czy ma Paulina to zostawić, czy też odpuścić. No to y, idźmy już y, Tym samym tokiem rozumowania bądź seksowna i piękna. Bo w tym jesteś piękna, naprawdę. No i to jest coś bardziej w twoim stylu.
Hmm. No może bardziej, ale ponownie, gdzie miałabym w tym pójść?
Masakra, to jest twój jedyny problem? Gdzie byś miała w tym pójść?
No jeden z kilku na pewno. Dziwią mnie te kieszenie tutaj. Co one tu robią? Co robią tu te kieszenie?
No są ozdobą, no. Jakimś takim, wiesz, elementem zwracającym uwagę, sprawiającym, że ta sukienka nie jest taka zwyczajna.
Ale nie jest elegancka przez to.
No.
No to w takim razie, skoro w takiej obcisłej do ziemi tubie, nie na eleganckie wyjście, to gdzie?
Mhm. No.
Z takimi kieszeniami, z taką długością i takim krojem.
Na spotkanie z koleżankami, na randkę, na evencik, yy, do jakichś fajnych butów, yy, na urodziny.
Czyje? <laughs>
Nie wiem!
Kurde, no to też coś tam odpowiada. Coś, coś to mówi do mnie, no przemawia to jakoś, ale...
No.
Oh, no gdzie?
Jezus, napiszcie w komentarzach, gdzie Paulina może w tym wyjść. No ale ogólnie, nie patrząc na to, yy, gdzie byś miała w tym wyjść, na jaką imprezę, na jaką okoliczność założyć, no to ogólnie podoba ci się to, czy nie?
No takie sześć i pół na dziesięć. Ta ocena mówi chyba wszystko.
Myślałam, że... Myślałam, że ta sukienka ci się spodoba, ale skoro nie, no to może dam ci coś bardziej w twoim stylu. Nie wiem tylko, czy trafiłam z bluzką, ale ostatnio zerkałaś na taką biżuteryjną, więc pomyślałam sobie, że a nuż widelec, no i do tego masz y, spodnie w takim niecodziennym kroju, wydaje mi się. Sprawdź to.
Sprawdzam.
No i pokaż te spodnie, bo właściwie do tych spodni szukałam czegoś na górę.
No spodnie są bardzo fajne. Podoba mi się ten krój, podoba mi się ten kolor. Myślę, że dałoby radę stworzyć z tego fajną stylóweczkę, ale chyba nie z tą bluzką.
Nie z tą bluzką, też mi się tak wydaje, no.
No ani, wiesz, jak to dam o, do środka, ani tak, to ta bluzka nie za dobrze tutaj sobie radzi.
Mhm.
To musiałby być właśnie jakiś crop top, mm, albo golf, golf zwykły, czarny albo biały, taki basic.
Mhm. Tak, żeby po...
I do tego właśnie wtedy białe buty.
Dałoby się coś z tego zrobić.
Żeby pok- żeby pokazać właśnie y, tą górę spodni, nie?
Tak, tu nawet nie chodzi o, wiecie, podkreślenie talii czy czegokolwiek, chociaż wiadomo, <laughs> fajnie, natomiast po prostu ta góra jest ciekawa. Nie ma kieszeni, jest taka gładka, nie ma paska, są tutaj te szlufki.
Mhm. Nie ma paska.
Naprawdę ciekawie to wygląda.
Mhm.
Ta, też ta długość siedem ósmych e, przyciąga uwagę, no bo są właśnie niecodzienne dzięki, e, dzięki tej długości. Ale mam takie jedne, zostawiłam po odcinku z tatą. Takie jeansy. O.
Mhm. Ale są dłuższe.
Są trochę dłuższe.
A, są dłuższe.
No.
O pięć centymetrów. dziesięć nawet, no.
Ale dają ten sam vibe po prostu.
Te są bardziej letnie.
Wiecie, widać kostki. Mhm. Tak, a te całoroczne? Można by rzec, no. Więc całkiem, całkiem ma, ma to potencjał.
Chociaż trafiłam z tymi spodniami, co? Dobra, to wiesz co? To może do tych spodni przymierz.
I sweterek fajny.
I co, fajny?
Sweterek fajny, powiedziałam, żebyś dała.
I co?
No i to już jestem bardziej ja, to mi się podoba. Jest to dalej takie e, niecodzienne, dalej coś wyjątkowego, dalej coś nieszablonowego. E, no ale już bardziej ja. E, I tak, no nie pasuje mi ten odcień stanika, jest za jasny do tego, to źle wygląda, więc tutaj e, na dzisiaj miałabym takie rozwiązanie, żeby dać właśnie bokserkę białą i białe sneakersy i wtedy by to wyglądało spoko.
Mhm.
Ale ogólnie oceniamy nie to, jaki mam kolor stanika, tylko to, jak wygląda ten sweterek w połączeniu z tymi spodniami i uważam, że pistacja mm, jest teraz na topie w tym sezonie, nie tylko w gastronomii. <laughs> E, nie no, a tak, to, to był taki żarcik, bo nie wiem, czy pistacja jest teraz modna, w sensie kolor pistacjowy, chyba tak nie za bardzo, ale tak się zażartowałam.
Aha. A? No.
E, no, ale ogólnie fajnie to wygląda, no.
Wreszcie z czymś trafiłam. A tak tylko dla Was powiem, że i ten sweterek był w innych kolorach i to jest um, sweter z Reserved i te spodnie też. Tam był chyba jeszcze kolor czarny i jeansowy, więc jeżeli Was ten fason zainteresował, to sprawdźcie na stronie, a ja w opisie oczywiście albo link, albo numer referencyjny Wam wpiszę. No dobrze, no to skoro ten komplecik Ci się podoba, to mi już kamień z serca spadł, więc możemy przystąpić do, do dalszego mierzenia.
Dalszego mierzenia?
Tak. I właściwie do tego swetra kupiłam takie spodnie, które są tak specjalnie przybrudzone i wpadają tak lekko w kolor zielony jak dla mnie, chociaż w tym świetle dziennym mniej. W sklepie wydawało mi się, że ten zielony jest bardziej wyrazisty, ale wiadomo, w sklepach jest inne światło, chociaż, ale chociaż pasuje taki właśnie zgaszony jeans do tego swetra, ale w sklepie y,
To bardziej taki żółty chyba. To taki żółty jest.
To był inny kolor.
Jakoś tak bardziej to pasowało, szczerze powiem. No ale przymierz to, bo te spodnie też są właśnie takie inne.
Mierzę. Ci powiem, ale mi to lifting brzucha zrobiło. Ja już lubię te spodnie.
<laughs>
<laughs> Już lubię te spodnie.
No ale chyba tutaj jednak powinien być rozmiar trzydzieści osiem, prawda?
Fajne. Nie no, wiadomo, ale widzowie tego nie widzą chyba.
<laughs>
To są raczej moje odczucia własne. Kamera myślę, że tego nie uwydatniła w żaden sposób.
Dobra, a pokaż pupę. No, trochę tak. Trochę tak.
Trochę spłaszczyła się.
No, spłaszczyła tą pupę, no. Więc tutaj rozmiar trzydzieści osiem na pewno by yy, lepiej leżał, po prostu.
Tak, ale ogólnie podoba mi się to. Jest taki trochę vintage, trochę retro.
No właśnie.
Fajne.
To, że te spodnie są takie przetarte, nie?
No i właśnie są takie niecodzienne.
Mhm. Są seksowne, bardzo, e, bardzo ładnie robią sylwetce, wydaje mi się.
Nie wiem, czy ten rozmiar trzydzieści osiem robiłby to samo.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, no chyba że różnica w rozmiarach jest naprawdę duża.
Urzekły mnie.
Ale nawet ten rozmiar trzydzieści sześć?
A to nie wiem, <laughs> ale musiałabym przymierzyć. Pójdę sobie do sklepu, przymierzę sobie trzydzieści osiem i zdecyduję, e, który tak.
Które lepiej leżą, nie?
Tym bardziej, że teraz trochę zrzucam, z tygodnia na tydzień jest mnie coraz mniej, więc e, no może być tak, że faktycznie te trzydzieści sześć zostanie. To jest tylko i wyłącznie kwestia mm, dobrania rozmiaru, ale chodzi o krój. Krój trafiłaś super, no świetne są te spodnie.
Mhm.
Ja mam dużo par jeansów w swojej szafie, jeansy zawsze poniekąd były wyznacznikiem mody dla mnie. E, no, lubię mieć... Znaczy teoretycznie mam często basic outfit, ale dla mnie właśnie jeans, na przykład spodnie są na tyle wyjątkowe, że ten outfit przestaje być basic, więc ważne są dla mnie fajne spodnie i one fajne są. Są ciekawe, interesujące, intrygujące, fajnie robią sylwetce, no ale ten przód wybrał wszystko. Te kieszenie małe, które wyglądają, jakby były z tyłu.
Mhm. Też mi się tak wydawało.
<laughs> W ogóle, no, giga fajnie to wygląda. Cool, czuję się cool w tych spodniach.
Myślę, że y, mi też te spodnie by się podobały, no tylko ja bym chyba musiała założyć numer czterdzieści. Rozmiar czterdzieści.
O. I nawet tak jest spoko.
I z tym swetrem też fajnie, nie?
No.
Miałam oko, nie?
Tak, zdecydowanie.
No dobrze, no to sprawdźmy, czy miałam oko do kolejnego zestawu, który kupiłam w Reserved. I tu też są spodnie mm, z trochę inną górą, no bo właśnie...
O, to są te same co pistacjowe.
E, nie, inne.
Poka.
Inne.
Inne?
No, brałam je z innego miejsca, więc muszą być inne.
Te same. No bo patrz, mają z tyłu kieszenie, z przodu nie mają. Mają szlufki, te same spodnie.
Mówisz, że najpierw wzięłam jedne, chodziłam po sklepie, chodziłam, chodziłam i chwyciłam za te same spodnie w innym odcieniu?
Tak.
<laughs> No to prawdą jest, że mówiłam, że te spodnie znajdziecie też w innych kolorach. Tak, to są dokładnie te same, tylko są troszkę dłuższe.
No.
Przymierz ten zestaw. Mam tutaj kolejny ażurkowy sweter i mam właśnie te same jeansy.
Uuu. Fajne, ale ten ażurkowy sweter pasowałby też chyba do tego. No te spodnie bardzo mi się podobają, więc chciałam zobaczyć, jak wyglądałyby z innym sweterkiem i wygląda mega cute. Super. Tak dziewczęco, a, ale właśnie wyjątkowo.
Wow, kamień z serca, że cokolwiek Ci się podoba. Naprawdę cieszę się bardzo.
I pasowałoby mi do tego moje Nike nowe.
O!
Klasa światowa. Dobra, to teraz zmieniam spodnie i zobaczymy, co z tego będzie dalej.
I co, te same?
Te same.
Ale gorzej leżą chyba.
Są luźniejsze w ogóle. To jest trzydzieści sześć, a to jest co?
Też trzydzieści sześć.
Też trzydzieści sześć. Tak, są jednak trochę dłuższe i są luźniejsze.
Mhm.
Nie jakoś znacząco, ale robi to delikatnie różnicę.
No i y, nie podoba mi się, jak leżą.
Wyglądam w-, na wielką, nie?
Ten krok jest troszeczkę niżej, więc ci tutaj tak wisi brzydko.
Tak, jest za nisko.
To jest akurat taki krój.
Może on...
Hmm.
Może one powinny być tak, tylko są za duże.
No.
Chyba tak, to może taki f-, bardzo, bardzo wysoki stan miał być.
Mhm. I tutaj jest dowód na to, że rozmiar rozmiarowi y, nierówny, nawet w, w tym samym kroju, ale wszystko zależy właśnie od krawcowej, od materiału, z którego dany model jest uszyty, no bo widzicie, tamte zielone idealnie, a te dżinsy już troszkę gorzej, czyli no trzeba mierzyć, trzeba wszystko mierzyć.
Nierówny. Ale podoba mi się ażurkowy sweterek.
Mam dla Ciebie ostatnią rzecz. Ostatnio w odcinku, w którym chyba mierzyłyśmy panterkę, powiedziałaś, że nie lubisz koszul, ale znalazłam taką krótką koszulę i może taka krótka koszula to będzie twój krój koszuli.
No. Mhm. O! Rozwiązanie! To może będzie dla mnie rozwiązanie.
Więc możesz zostać w tych samych spodniach i po prostu zmień koszulę.
Mhm.
I co myślisz?
No spoko. Tylko hmm, właśnie nie wiem, czy to zrobić tak i dół trochę taki luźny i taki, czy dół normalnie, a górę trochę rozpiąć.
No. No, kombinuj. Po to jest ten odcinek, żebyś szukała najlepszego dla siebie rozwiązania.
Teraz jest tak klasycznie, a odpinamy górę i zobaczymy, co z tego będzie.
No. I dużo wisiorów, jakichś naszyjników.
Mówisz?
No.
W której wersji najlepiej, drodzy widzowie? Dajcie znać, czy podoba wam się Paulina w takiej krótkiej koszuli. No i właśnie w której wersji? Czy zapięta u góry, odpięta na dole? Czy odpięta u góry?
No nie wiem. Właśnie tak mam pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
No a powiedz w ogóle, czy ten krój koszuli to już jest coś, co byś mogła założyć, co jest w, jakiejś, w jakimś procencie twoje, czy...
Znaczy ja... Ja ogólnie uważam, że koszule są piękne i ja nieraz mm, widząc koszulę na wieszaku mam takie, o, może bym sobie kupiła, ale ja wiem, że później jak przychodzi co do czego, do stylizacji, do przygotowania jakiejś fajnej stylizacji, to po tą koszulę nigdy nie sięgam.
Mhm.
Więc ja przestałam je kupować, bo ym, przestałam widzieć siebie właśnie w koszulach. Uważam, że to nie jest dla mnie. Krótką koszulę chciałam swego czasu, poszukiwałam właśnie krótkiej białej, ale nie było jakiejś takiej fajnej, no i co?
No i te koszule też chyba były w różnych kolorach, z tego co kojarzę.
Ona jest taka wakacyjna, lekka, zwiewna, powiewna, jeszcze właśnie jak się tutaj rozepnie ten dół, więc no ma potencjał, ma potencjał, ale musiałabym sobie zobaczyć jakieś inspiracje, jak ją stylizować, żeby było fajnie. Bo taki, na taki pomysł jeszcze nie wpadłam, widząc ją. Może jak poprzeglądałabym Pinteresta, to coś by się tam zrodziło.
No i to tyle. Torba pusta.
No spodnie wygrały, nie? Te wiesz, które. Te spodnie wygrały, ażurkowy sweterek niebieski też obłędny, zakochana jestem, więc to na pewno zostanie. A nad resztą, nie wiem, zastanawiam się, musicie pomóc mi podjąć decyzję. Także, kochani widzowie, dajcie koniecznie znać w komentarzu, odezwijcie się do mnie, ja z chęcią wszystkie te komentarze przeczytam. Dajcie mi jakiś sygnał, co ma zostać, a co, czemu kategorycznie mówimy nie. No i to tyle od nas dla Was w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że się Wam on podobał. E, No i oczywiście właśnie dajcie nam znać w komentarzu, co mamy zostawić, co mamy zwrócić. Dajcie też znać, kogo w następnym odcinku pozdrowić. E, No i oczywiście jak zawsze subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wbijajcie na nasze inne social media, takie jak Instagram oraz TikTok. No i do zobaczenia, mam nadzieję.
Pa, pa, kochani.
Bye!